Kurde, miałem koledze podesłać link do kanału i w końcu zapomniałem. Chyba dzisiaj mu podeślę. Nienawidzę tej małej strzałki.
Ja pamiętam, jak jeszcze w Minecrafta grałem, jak nie wiedziałem, o co w ogóle chodzi w tej grze. Ja grałem z kolegami, jakoś szło.
Ja pamiętam ostatnio ten Overwolfa pobrałem z tego TeamSpeaka, nie? I ja tam w ogóle patrzyłem, co tam jest w tym Overwolf. To kurna, ja tam patrzę, tam jakieś fajne niektóre programy można sobie wziąć, na przykład jakieś wszystkie craftingi do Minecrafta ci otwiera. No bo jakieś programy do CS-a, do LoLa, jakieś takie, wiesz... Fajne takie całkiem niektóre, do Hearthstone'a też nawet było.
A wygrałeś coś?
Co miałem wygrać?
Mówisz, że jakiś konkurs był i grałeś, nie?
Ja nic nie mówiłem. Ej, kurna, jaki konkurs? Co ty pieprzysz? Jaki konkurs? Kiedy?
Mówisz, że do wygrania coś jest, no to sobie myślę.
Ja nic nie mówię, że jest coś do wygrania.
O konkursie coś gadał. No to o czym ty gadałeś?
Mówiłem do pobrania.
A.
<laughs> Jaki idiota. Jezu. To już jest 18? Ja pierniczę.
Się zdziwiłem.
Mi się wydaje, jakbym z 2 godziny temu wstał. A wstałem kurna o 12 dzisiaj.
Chcę informację, że gram już godzinę na serwerze i otrzymuję za to 1000. Gram dopiero chyba może.
Jest! W końcu! Przeszedłem to gówno.
Brawo, nagrałeś to?
Ja pierniczę. Tak, w końcu. O kurde. Jaki żal. Kurna, godzinę się męczyłem z tym poziomem, nie?
Żal.pl.
Masakra. 182 próby, prawie 4000 skoków. Ale w końcu.